No nie mów, że znowu. Nie mów, że znowu, że Tadeusz się odpali.
Przecież tobie tu prawie nic nie robi. Nick Tadeusza.
Wyrzuca. Właśnie tak jak teraz, prawie mnie wyrzucił.
Pipa.
Hejo, hejo, a z tej strony Treyo. To jest kolejny, kolejny odcineczek z gry Paladins na moim kanale. Zagramy sobie dzisiaj rankingowy i jest ze mną Gunner.
Cześć.
Życzę wam miłego oglądania i bawcie się fajnie.
Sexiest person here, I show up.
Dobra, to co, co polecasz? Tarcza czy kula?
E, maja, zobaczmy aż.
Mają kurczę Inarę, mają...
Dobra, to weź tego. To weź pod tarczę.
Kurczę, Tadek mi będzie zżerał tą tarczę cały czas. Ajajaj.
No to weź pod spowolnienie w sumie, bo i tak tarczę rzadko używa Fernando aż tak.
Niech to będzie tutaj, okej.
E, odnowę weź.
Five, four, three, two,
Tre...
Uuu, zobaczymy, jest od nowa.
Capture the objective.
Nice.
Be careful.
Niezwykle.
Spraya zapomniałeś.
Właśnie chyba dałem. Nie, nie dałem. Hmm. Trzeba się schować za ścianą.
And here the story begins, as the prime blood has been spilled.
Trzymajcie się, trzymajcie się, trzymajcie. Ostrożnie, ostrożnie, Bomb King. Dojechać mi, dojechać mi. Dobra, zostało dojechane. Znowu ten Bomb King. Kurczę, to Bomb, Bomb King będzie nas tu męczyć.
Idę do was.
Bomb King będzie to męczyć. Czekajcie, a jaką on ma... Jaką on ma tam legendarkę w ogóle?
E, pod szybkość.
O, pa, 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 pa.
Kurde, nie zdążyłem.
Właśnie ma... Właśnie ma, kurczę, pod... Tak, ma pod szybkość, więc nie zniszczę tej tarczy. Hmm. To będzie ciekawie.
Damsel in distress.
Kurczę, faktycznie od nowa całkiem nieźle działa. Dobra. Dało się. Tego Tadeusza, by kurczę tu... Uuu, uu, uu.
Jezu.
Ale wywalił.
Nie wywalił.
I feel
No prawie. Wy... Czeko mnie się zawiesiło, chyba będę miał crash reporta.
stronger, healer.
Tak! Wywaliło mnie z tego z gry. To był crash report, czasami takie rzeczy się dzieją. Ale ja już jestem. My to powolutku, powolutku próbujemy to jakoś przepchać. Skąd ona tam nawala? Czy ale, ale lagi dalej są. Mniejsze, większe, ale są.
Enemy killing spree.
E,
thirty seconds remaining.
Oła, ła, ła.
chyba będę musiał wziąć ten.
Co?
Będę musiał wziąć odporność.
Na szczęście mój bot jeszcze nic nie pokupował. Uciekłem.
Ogółem,
Uuu.
fifteen seconds remaining.
ogółem specjalnie użyłem na ulta i nary, ale widzę, że ten.
ten, nine, eight,
No nie.
six, five,
Wszyscy bied- biją biednego Grovera.
Ajajaj.
three, two, one.
Aha, bo to oni przyjęli.
No.
Kurczę, ja myślałem, że my to przyjęliśmy.
I takie, dlaczego nie przesuwa się ten człowiek? Dobra, idę już tam.
Kurczę. To jest właśnie skubany crash report.
O, aż wywaliła dwóch.
Uuu. Kurczę. Chyba teraz powinno wszystko dobrze działać.
Dobra, e, ciekawostka z Paladins. Wiecie, dlaczego trąba powietrzna się nazywa Ult Grovera? Bo kiedyś e, kręcił się dookoła z toporem i zadawał niesamowity damage.
Skąd ty to wiesz?
No bo przecież grałem wtedy w tych czasach.
Capture point spawning in fifteen seconds.
<laughs>
Taka ciekawostka.
Five,
Co polecasz po odnowie na Fernando?
three, two,
E, odporność na tego, na Bomb Kinga.
Czyli obszarowe?
Tak. I następna, nie, e, odporność normalną.
Aha.
I ciekawostka, Fernando kiedyś miał hak jak e, ten, jak Makoa.
Aj, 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 aj.
Jak to akurat czytałem, znaczy nie czytałem, tylko dostałem od kolegi tą info
Uuu. Uuu, czekaj, czekaj, czekaj. Mamy tatkę, mam tatkę do, do skoszenia. Ajajaj. Dzięki, dzięki, dzięki. Inara to wpadła.
i naraz no, zabić.
Jak przyszło, tak pójdzie. Wydaje mi się, że Inarę to szybciej wykosimy, aniż kurczę tatka. Jeszcze ten się odpalił. Albo Bob, Bobka szybciej dojedziemy. Kurczę, uciekaj. Jaki dziaduś.
Zabiłem go.
enemy
Ajajaj.
Hmm, mało, mało, mało zostało. Kurczę, tak niestandardowo nigdy nie brałem ani odmowy, ani odnowy, ani odporności, kurczę, na Fernando. Zupełnie inaczej się gra. I powiem wam, że bardzo i bardzo dobrze. Więc czasami trzeba słuchać, jak ktoś coś mówi. Ale ten Tadek jest cwany.
Tadek. Najgorszy statek na świecie.
Dobra, udało się. Elegancko. Hmm. Aj, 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 aj.
Nie użyję ulta na razie, bo nie opłaca się. Dobra.
Ten Tadek złodziejaszek.
No nie, dobra. Uleczyłem się.
Uciekam, uciekam.
Gdzie jesteś? Bo ja nie wiem, gdzie leczyć.
Tu, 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 tu. Jestem, jestem.
Pomóż.
Kurczę, no tego Tadka dojechać naprawdę trudno. No chyba się nie uda.
Ale... Dobra. Jeśli nawet byś zginął teraz, to ja ten, czekam na ciebie. Jezu, aż ile H P.
<laughs> Ucieka.
Broń coś aż.
Staram się. Nie widzę, gdzie ona ucieka.
Leczę was, chodźcie tutaj. Zostawcie mojego biednego Fernando. I aż.
Dojedziemy tego Tadka, czy nie? Dojdziemy! A może i nie dojdziemy.
Chyba ciebie doje... Doje...
Nie dojadą. <laughs> Nigdy. Prawie, prawie. Kurczę, a tutaj by odnowa się przydała. Przy tym.
No masz od nowej.
Nie, w sensie nie odnowa, tylko...
No się ratował trochę.
No. Aj.
Ale chodzi mi o tatka.
Tadeusz! Kurczę, to co te ta ten Tadek tutaj wyprawia. Pięknie, pięknie. Tylko bombki mnie, kurczę, goni. Pchamy to, pchamy. Powolutku. Ale pchamy. Ja się boję ulta Janosa. Janusza.
Przecież uciec jest łatwo.
Uciec tak, ale wiesz. Nie zawsze.
fifteen seconds remaining.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Może, może się odpalić, właśnie, może się odpalić Tadek.
O, żyje! Uważaj.
Uważam, uważam. Kurczę, dobre to było. jedenaście sekund, aj, aj, aj. Bomb King jedzie, Bomb King jedzie. I zginie tutaj, pięknie. Bomb King padł. Właśnie tego potrzebowaliśmy. Jeszcze by Tadeusza tutaj przycisnąć i, i, i świetnie by to nam wszystko poszło. Elegancko. Dobrze, piękne leczenie. Piękne leczenie, Gunner.
No jak, no jak...
Nie ma, nie poddajemy się. A kurczę. To było, to było naprawdę dobre. Ajajaj. Ajajaj. Kurczę, równo, równo ciśniemy. To jest naprawdę fajny i fajny meczek. Fajny i fajny.
No mam dziewiętnaście już killi.
Ja mam zero zabójstw. <laughs> Zero zabójstw.
Naprawdę, nie, no, nie żartuj sobie ze mnie. A zabójstwo, dobra, bo eliminacja, ale wiesz, że eliminacja i zabójstwo to samo.
Tak, tak, tak. Eliminacja jedenaście.
Hmm.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Bo eliminacja to jest dobicie, nie? A zabójstwo to jest całkiem. Czy się mylę?
Ogu... Treyo, wiesz, że kiedyś Nando był jak
Tak?
Five, four, three, two, one.
Makoa, czyli e, miał hak.
Fernando?
Tak, miał hak.
To kiedy to było?
E, jak jeszcze gra była taka, wiesz, było siedem lub sześć postaci.
To pewnie jak jeszcze jakaś była zamknięta alfa czy coś takiego.
No.
Bo ja, ja tego nie pamiętam. Dużo rzeczy się pozmieniało, ale, a, ale akurat tego, że, że Fernando miał haka, to nie pamiętam. <clears throat>
Szczerze, ten, ta bomba Bomb Kinga już teraz mniej mi robi.
Ała, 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 ała. Ja zginę, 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 zginę.
Ała, ała, nam robi.
Ała, ała.
Ja też zginąłem, bo mieliśmy tego. Jezu.
Kautew sobie wziąłem pod koniec. Myślę, żeby chociaż troszeczkę.
Poka- ja chcę zobaczyć talię. Y
Kurczę, oni to przejmą.
Musimy pod koniec przejąć.
To źle. <clears throat> Ja wbim, ale sam nic nie zrobię.
A ja muszę mi ten zabić. Dobra, już.
No i...
Musisz przeżyć jeszcze troszeczkę tylko.
Ginę.
Losowy heal. Czekaj.
Pięknie, żyję.
Dobra, i, do, i masz się dobrze.
Musimy to, musimy Narę dojechać.
Uważaj.
Uważam, ale i tak zginę. A może i nie. Jeszcze Tadek się odpalił, no co za skubaniec. Kurczę, zabrakło mi dwóch, dwa procent do odpalenia ulta.
Jest.
Kurczę, dwóch procent mi zabrakło. Tak bym chwilkę stałbym tam. Mm. To akurat było niefajne.
A, mówię. Właśnie nasz Tyra albo ktokolwiek powinien zabijać tego Bomb Kinga. Biedny tam. Nie, nie damy ci uciec. Nie, nie pozwalam. Ale jednak pozwalam.
No i dojechał nas. Masakra. Tadek szczęściarz jeszcze ten. Janusz mu przyszedł na pomoc.
Torwald co chwilę ult.
No.
A, właśnie, odporność jest nasz na, też na Torwalda i na Inary ulta.
O, faktycznie. Jak trafił.
No i szczerze mi mało zrobił tą.
Inarę można dojechać. Inarę można dojechać.
Macie. I co chwilę was leczę. No zobacz, Torwald miał dopiero ulta i już ma ulta.
Tak, tak. Właśnie słyszałem.
E, Torwald, nie no, niemożliwe, żeby patrz. Torwald co chwilę...
Nie, no nie ma, nie ma ci ta na ult.
Ale nie, nie o to... Przepraszam bardzo, kiedy użył ulta?
Dzięki, dzięki za pomoc.
Tak, ale tak czy siak, kiedy użył ulta?
Uuu, no właśnie przed chwilą.
No, ale wcześniej też przed chwilą użył.
Tak, ale jak on ma...
Ale on ma... Ale nie ma na trzecim poziomie.
To nie wiem. Ludziska, jak ktoś się zna, to napiszcie w komentarzach, czy może być cheat na e, ultowanie, bo kiedyś też oskarżaliśmy gościa jeszcze z Brave'em, dawno, dawno temu. I mówili nam, że nie ma czegoś takiego.
Nie no, bo e, Torwald ma, ma szybko ulta, tak naprawdę, ale aż tak szybko jeszcze nie ma.
No tutaj akurat miał no bardzo szybko.
Nie, nie będę już oskarżał, jak nie wiem, ale jeśli wiecie, no to napiszcie.
No i uciekł mi, uciekł skubańczyk.
Udało.
Ten, nine, eight,
Dojadę ją. Nie dojadę, ktoś mi ukradnie.
four, three, two, one.
Uuu. No nie mów, że znowu. Nie mów, że znowu, że Tadeusz się odpali.
Przecież tobie prawie nic nie robi. Ult Tadeusza.
Wyrzuca. Właśnie tak jak teraz, prawie mnie wyrzucił.
Lipa.
Prawie mnie wyrzucił.
Zabicie Tadeusza.
Przecież ja mu w ogóle nie zdaję obrażeń. Widzieliście to, panowie? I panie? Nie wiem, może są. <laughs>
E, nie ma tar... ma przystań.
Co przystań?
No ma przystań, e, nie ma tarcz odbojowych.
Hmm.
Ten ucz... Boże, pamiętam pierwsze wasze odcinki. Wyraliście tarcze odbojowe, a same od ten... Przystanie w...
Capture point spawning in fifteen seconds.
Sami ten. Demecze... Jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem.
Dobra, dopalacz.
Bezpośrednie, no.
Mhm, mhm.
Four,
E,
Bezpośrednio obszarowe.
two, one.
e, ten. Treyo. Mhm, mhm.
Tak. Mhm, mhm.
Tytuł odcinka.
Dajesz, panie, przejmujemy to.
Mhm, mhm. Dobra, teraz naprawdę się skupię.
Ja muszę naładować tego ulta.
Mam nadzieję, że będę miał najlepszego killera.
Dojechać narę. Dobra, udało się.
Enemy killing spree.
Ale tatkowi to ja w ogóle nie zadaję obrażeń.
Ten Tadek naprawdę nie jest, nie jest tak po prostu
Dojechać go, dojechać, maloła! Wszyscy się skupiamy na tatku, wszyscy się skupiamy na tatku. Dobra jest, dobra jest, pięknie.
serio. E, niech ktoś idzie do przodu, żeby ich ten spowalniać.
Nie jest poważnie, oni wszyscy tutaj są. Ginę.
Właśnie.
Ginę, bo nie mam leczenia.
No a jak mnie nie ma, no to jak ja macie? Dobra, poczekam na Ash, bo tak to jest bez sensu.
Oh.
O, przyjmujemy tytuł.
Ja już ulta nie będę mieć.
A ja będę mieć na szczęście. Aż ma ulta.
To pięknie, to pięknie. Jadę, lecę.
You let them get on a rampage?
Wygrajmy to. Błagam.
Nie możemy znowu przegranej.
Enemy killing spree.
No nie, Treyo, przeżyj tam. Bo ja muszę wykorzystać ulta.
No nie przeżyję. Koniec. Po nas.
Ja mam, ja mam ulta.
To był meczek rankingowy.
Zaraz.
Dziękujemy wam za uwagę.
Nie, da, nie poddam się. Szybko.
No nie, no co, co ona zrobi swoim ultem sama? Nic nie zrobi.
Mm, nie marudzę, że przegraliśmy, ale...
Szkoda, ale meczek był zacięty, więc na pewno, moi drodzy, zobaczycie ten meczek. Wrzucę go na kanał, bo, bo był fajny, był fajny, był wyrównany meczek, fajnie się grało, naprawdę.
Tak. No. Kurde, wywalił nas, wiem kiedy.
Wywalił. Mhm. Jak wam się podobało, oceniajcie, komentujcie. A na pewno będzie więcej takich odcineczków. Właśnie, a ja tam <laughs> udało nam się przytrzymać, kurczę, uciekłem. <laughs>
I zobaczymy, ile mam heala.
Ciekawy jestem, no...
dwieście tysięcy.
No nie gadaj.
No. Wy... Patrz, wygrałem z Genosem o jeden tysiąc.
dwieście tysięcy, ja cię kręcę. Proszę panie, ja w, ja w życiu tyle nie miałem leczenia chyba.
Serduszko dla mnie pod
Ale...
Wszyscy ser... No kurde, <laughs> dobra.
Ale, ale, ale. No pięknie, pięknie. Dobra, dobra, dzięki ludziska, że wpadliście na kolejny odcineczek. Szkoda, że przegrany, ale by był całkiem, całkiem fajny. Trzymajcie się i do zobaczyska w kolejnych. Pa, pa.